On nie stracił wszystkie komórki mózgowe. Wstawaj! czterdziestoletni menelu! Mam na ciebie robotę! Wypierdalasz stąd w końcu! Sądziłem, że coś ciebie, że coś jeszcze z ciebie zostało. Zupka, mamusiu. Jeszcze umiem się bronić. Oferta aktualna, przyjeżdżaj. Ciężko nie było z tobą wygrać. Jeszcze jedna runda. Już po tobie. Misja wykonana, pomyślnie. Jakiś czas później, pokój. Ach, jak lubię grać na bębenkach. Nie, ze mną nic nie ma. Dziwne. Już nie! Za późno! O nie, on nie żyje! Zabiję cię! Ty święty tłuczek! O! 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 O nie! No dobra. No to idę chlać. Tak wiele razy historia się powtarzała, ludzie umierali, umierali, umierali. Aż pewnego razu... Teraz ja zabiję ciebie. Nie tym razem, bo ja! Super okularnik! Mam gitarę! A, a, ja mówię, jak to tak może być? A, moje oczy! A, a. Dobra. No cóż, koniec. Widzimy się w następnych filmach. Pa!